Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Dziękuję wam wszystkim za oddane głosy. Wczoraj mogliście zakosztować trochę memów z Awatara. Dzisiaj natomiast skupimy się na nawiązaniach do naszego ukochanego uniwersum. I to nie byle jakich nawiązaniach, ponieważ takich możemy znaleźć bardzo wiele w serialach i filmach animowanych, grach, czy nawet w naszym prawdziwym świecie, o czym zaraz się zresztą przekonacie. Dlatego nie przedłużając, zapaszcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Awatar w Gwiezdnych Wojnach? Choć wydaje się trochę dziwne i niemożliwe, to tak. I mówimy tutaj o serialu animowanym Wojny Klonów. Sam swego czasu mocno oglądałem ten serial na Cartoon Network i zdziwiłem się, gdy odkryłem to nawiązanie. W jednym z odcinków możemy spotkać klona o imieniu Sierżant Apos z bardzo wymowną strzałką na hełmie, którą raczej wszyscy kojarzymy. Jest to jawne nawiązanie do Appy. Z fajnych i śmiesznych faktów w angielskiej wersji głosu tej postaci podkłada Dee Bradley Baker. I co w tym takiego fajnego? Otóż to on jest autorem słynnych odgłosów Appy i Momo w Legendzie Aanga. Wspaniałe! Nikomu chyba nie muszę mówić, czym jest WoW. Gra, która ma dość duże problemy, a raczej firma za niego odpowiedzialna to jest Blizzard. Mam nadzieję, że wkrótce wszystko się u nich ustatkuje, bo osobiście kocham gry takie jak Diablo dwa czy Hearthstone, w które zagrywam się po dziś dzień. Ale tyle o mnie. E, przejdźmy do nawiązania. Pierwszym jest fryzura. Tak, dobrze słyszycie. W jednym z dodatków, w której dostajemy do wyboru rasę Pandarenów, mamy do wyboru styl czesania nazwany Desokka. Oto jak się prezentuje. Jasne nawiązanie do chłopca z kucykiem. A drugie nawiązanie? W jednej z misji pojawia się Pan Kapustka, a dokładnie podczas pościgu konnego w zadaniu Gorący Pościg. Jeśli graczowi nie udało się przeskoczyć na jego wózkiem, ten upadnie na kolana i krzyknie: Moja kapustka! Świetne nawiązanie do Avatarverse. Undertale. Gdy już jesteśmy przy nawiązaniach do świata gier, nie mogło zabraknąć Undertale. Toby Fox, twórca gry, to istny geniusz. Oprócz jego gier kocham również oprawę muzyczną z nich. Do teraz słucham nieraz Hope and Dreams oraz słynne Megalovania. W czasie, gdy nagrywam ten materiał, wyszedł ostatnio Deltarune Chapter dwa, czyli kolejna gra od Toby Foxa, mocno podobna do Undertale, także warta ogrania. Jednak to w Undertale znajdziemy małe puszczenie oczka do fanów Awatara. Chodzi o memiczny wyraz That Raw Body, wypowiedziany przez Zuko do Sokki, gdy ten opowiada o swojej pierwszej dziewczynie przemienionej w księżyc. Zresztą zobaczcie sami.
My first girlfriend turned into the moon. That's rough, buddy.
Tak i w tak wielkim wydarzeniu jak Igrzyska mogliśmy napotkać nie jedno, ale też dwa odwołania do Awatara. Zapewne większość z was słyszała o Kiranie Badloe. To on na letnich Igrzyskach Olimpijskich w Tokio w Japonii zdobył złoto dla Holandii w windsurfingu. Po zwycięstwie olimpijskim Badloe zwrócił na siebie uwagę mediów dzięki charakterystycznej niebieskiej fryzurze ze strzałką, którą nosił podczas zawodów. Fryzura była czystym hołdem dla postaci Aanga z serii Avatar The Last Airbender. Baddeley wyjaśnił związek serialu z jego fryzurą przed wyścigiem o medale tymi słowami. Seria opowiada o dzieciaku, który kontroluje wiatr i musi kontrolować wszystkie rodzaje elementów natury, aby zrobić coś wspaniałego. A ja robię to samo tutaj. O drugim nawiązaniu mało kto zapewne z was słyszał, ale Nuria Diosdado, Joanna Betsbe Jamez, meksykańskie pływaczki synchroniczne nosiły kostiumy z wizerunkami dwóch duchów wody, Tui i La, oraz symbole czterech żywiołów na plecach. I w słynnych Żółtych Ludzikach, bardzo popularnym i słynnym serialu komediowym opowiadającym o tytułowej rodzinie Simpsonów, znajdziemy kilka nawiązań. Po pierwsze, w jednych z odcinków Bart nosił koszulkę z symbolem nomadów powietrza. Czemu? Otóż było to oczko od Colina Hecka, który pracował zarówno nad Legendą Korry, jak i Simpsonami. Oprócz tego kolejnym easter eggiem zawartym w Simpsonach można było dostrzec w jednym odcinku dwudziestego drugiego sezonu pod tytułem Treehouse of Horror, gdzie w napisach początkowych można dostrzec napis The Last Chairbender, co można przetłumaczyć na Ostatni Władca Krzeseł jako producenta wykonawczego. I ostatnim dobrze znanym, jawnym nawiązaniem w Simpsonach, które niemal od razu można skojarzyć z Awatarem, są obrazy na ścianie klasy dostrzegane przez Lisę w dwudziestym pierwszym odcinku wcześniej wymienionego sezonu. Czy wśród widzów kanału ktoś jest fanem Simpsonów? A jak tak, to czy zauważył te nawiązania? Piszcie w komentarzach. I przechodzimy teraz do nawiązania w typowych kreskówkach, a nawiązań z nich jest także sporo. Zacznijmy od Star Butterfly, gdzie w odcinku trzeciego sezonu o nazwie Divine i Conquer Tom Lucitor nosi zbroję podobną do tej noszonej przez księcia Zuko w Księdze Pierwszej Legend Aanga. Mały smaczek, bardzo dobrze ukryty. Ta ciekawostka spodoba się Pichałowi i Cyprianowi. <clears throat> W Harmidomie, serii ostatnio mocno zalewającej Nickelodeon, musiało pojawić się nawiązanie i takowe rzeczywiście występuje. Jeżeli mieliście dobry wzrok, to w jednym z odcinków mogliśmy dojrzeć starego, dobrego stryjka Iroh przy basenie. Swoją drogą, jest tam kilka innych postaci z serii wyprodukowanych przez Nicka. Chyba najstarsi z moich widzów jedynie rozpoznają, o kogo dokładnie chodzi.
Nie, nie wiem, o co chodzi w tym serialu. Jestem już za stary na takie wydziwy. W sumie można byłoby powiedzieć to samo z poprzednimi dwoma serialami, ale pomińmy to. W serialach o misiach występuje tak mocne nawiązanie, że jest to niemal zerżnięta historia jednej z postaci. I chodzi tu o Zuko. W dwa tysiące siedemnastym roku, w trzecim sezonie Między nami misiami, wystąpił antagonista Barry, który chce przejąć pewną technologię, aby jego tata w końcu mnie szanował. Jego motywacja jest podobna do motywacji Zuko, który postanawia schwytać awatara Aanga, aby zaimponować ojcu, który go wygnał. Jednak to nie wszystko. Później Barry otrzymuje też bliznę wokół lewego oka, przypominającą do złudzenia tą Zuko. Płomienne logo firmy jego ojca jest prawdopodobnie także ukłonem w stronę godła Narodu Ognia w legendzie Aanga. Niebywałe. Serial chcący być duchowym następcą Awatara i w pewnych aspektach to mu się udaje. Zresztą ile ludzi, tyle zdań na ten temat, dlatego nie mówmy o tym. Skupmy się na nawiązaniach. Smoczy Książę zawiera wiele podobieństw i hołdów dla legendy Aanga, co nie powinno dziwić, biorąc pod uwagę, że współtworzy go Aaron Ehasz, który był głównym scenarzystą obu serii. Istnieją bardziej subtelne podobieństwa między tymi dwoma serialami, ale bezpośrednie odniesienia powinny rzucać się w oczy zagorzałym widzom Awatara. W pilocie, którego premiera odbyła się w dwa tysiące osiemnastym roku, Klaudia czyta z książki zatytułowanej Miłość wśród smoków, po angielsku Love Amongst Dragons, która jest sztuką, o której Zuko z Legend Aanga powiedział kiedyś, że chodził niegdyś na nią z rodziną każdego roku. Muszę też wspomnieć o głównym anglojęzycznym aktorze głosowym Jacku DeSena. Wcielał się on w bohaterów w obu serialach, a w dwóch odcinkach sezonu trzeciego pojawiają się ukłony właśnie w tym kierunku. W odcinku czwartym postać DeSeny, Kalum, zauważa coś dziwnie znajomego w bumerangu, zaufanym narzędziu cenionym przez Sokkę, którego aktor użyczył właśnie głosu. W napisach końcowych następnego odcinka Kalum jest również pokazany w dokładnej pozie Sokki z teraz kultowego gagu soku z kaktusa. Jak widzicie, jest mnóstwo takich małych nawiązań w Smoczym Księciu. No i to by było na tyle. Jak widzicie, nawiązań jest całkiem sporo. A to jeszcze nie wszystkie. Nie wspomniałem o nawiązaniach w komiksach, muzyce czy zwykłych filmach. Podobały wam się? Czy zauważyliście jakiekolwiek podczas seansu wymienionych produkcji? Komentarze są wasze. Zapraszam do zasubowania kanału, jak chcecie więcej takich materiałów. Pomoże mi to niezwykle mocno w rozwoju kanału. Ankietę wyboru tematów znajdziecie na mojej zakładce społeczności. Publikuję je w każdy poniedziałek w okolicach godziny osiemnastej, więc z tą wiedzą możecie oddać pierwszy głos. Cóż, ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie!
Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Z początku miałem dać do materiału również nawiązanie z Ricka i Mortiego, a dokładniej z czterema pierścieniami żywiołów. Jednak stwierdziłem, że to nawiązanie lepiej pasuje do w sumie dość silnie akcentowanego w tym epizodzie Kapitana Planety.